Jak?
To jest tak, w kuchni jest od dołu do góry, to jest ta sama temperatura. W pokojach jest i w korytarzu, nie? Od góry gorący, ale na dole już jeszcze zimny.
No, to tam się wyreguluje. Wszystko normuje się później. Szkoda, że tego zegarka tam z tyłu, co jest, nie można przenieść do przodu.
No nie.
Ale co, cieplej już w domu? Aha.
Cieplutko będziemy mieli.
A, wątpiłeś w moje możliwości?
Nie, to nic, a co ty?
Tam lusterko można by było, <laughs> ty, lusterko przykleić, wiesz?
Jeszcze zima, jeszcze woda jest, jeszcze się nie nagrzał.
No, no ile, ile rozpalają? dziesięć minut? piętnaście minut i jest sześć dyszek na... sześć dyszek, ładnie. Jeden, jeden wyciek był tutaj na tym, tym, poprawione było, trzeba było wymienić redukto, redukcję.
No to dużo wody tutaj nie ma, nie?
No nie ma, dużo nie wchodzi w ten piec. I zobacz, sześć dyszek trzyma już dłuższy czas. I zobacz, tak jak tutaj dwa centymetry, centymetr, około centymetra trzeba uchylić klapkę i wtedy się nie rozpędza za bardzo.
No bo jest, jest tu co?
Dobra. Bierzemy się za instalację teraz, co? Trzeba poprawić to cholerstwo. I tyle. To co, zostajemy dłużej?
To zależy teraz od ciebie, wyłącz to.
<laughs> Nie, no chyba zostaniemy. Dobra. Będziemy robić, nie ma to tamto.